Witajcie, to jest kanał EkoBosacka. No i dzisiaj o tym, co tygrysy lubią najbardziej, czyli o jajecznicy. Z jajecznicą jest tak samo jak z pomidorówką. Rzeczywiście lubią ją wszyscy. A jakby powiedział imć Zagłoba, niechaj szczeźnie ten w piwnicy, kto nie lubi jajecznicy. A mówiąc poważnie, rzeczywiście jajecznicę lubią i dorośli, i dzieci, tylko ważne, żeby ją odpowiednio zdrowo i ekologicznie przygotować. Najpierw, zanim przejdziemy do jajek głównych bohaterów, przygotujmy sobie różne utensylia. Podstawą jest patelnia. Patelnia cioci Klementyny z demobilu się nie nadaje. Patelnia aluminiowa, wyciągnięta gdzieś z XIX wieku z annałów, brudna, stara, zaszargana. To nie jest dobry pomysł. Dlaczego? Dlatego, że aluminium w czasie smażenia, w czasie gotowania, zwłaszcza potraw kwaśnych, a przypuszczam, że na przykład do jajecznicy będziemy chcieli sobie dodać pomidory, które kwaśne są, to aluminium niestety uwalnia nam się do jedzenia. Więc o takiej patelni zapominamy i ją wyrzucamy do kosza. Patelnia teflonowa. Wszyscy boją się teflonu, że niby taki zły, że rakotwórczy, ale zobaczcie, tutaj jest patelnia nowiutka. Ten teflon jest w całości nią przykryty, bo tak naprawdę teflon nie jest zły, ale pod teflonem jest, no właśnie, to rakotwórcze aluminium. Jeśli podrapiemy tę patelnię, ona będzie już lekko zdezelowana, to to aluminium znowu będzie nam się uwalniało do jedzenia i to też jest źle. Bardzo ważne są narzędzia, którymi będziemy jajecznicę mieszać. Metalowe, no niestety, bo to powoduje skrobanie po patelni i uwalnianie aluminium. Plastik to też nie jest dobry pomysł, no bo plastik będzie nam się przyklejał do tego teflonu, patelnia będzie bardzo mocno zagrzana, no i co? I potem będziemy jeść jajecznicę z plastikiem. Silikon, no też raczej nie. No silikon też może nam się rozpuścić, możemy, nie wiem, zostawić na chwilę tę łyżkę silikonową i też będzie słabo. Metalowa łyżka, stary sposób ciotki Klementyny też zostawiamy, odchodzi do lamusa. Tak naprawdę jedyne słuszne narzędzie to jest drewno albo bambus. No więc jeśli mamy już patelnię, która może być teflonowa, byleby była w miarę nowa i nieporysowana, i jeśli mamy do tego bambusowe lub drewniane narzędzie, jesteśmy w domu. No i teraz zaczynają się schody, bo na czym tę jajecznicę smażyć? Mamy masło. Bardzo lubimy masło. Mamy oleje. No oleje też są bardzo zdrowe. No ale jest jeszcze na przykład margaryna, jest smalec, jest też tłuszcz odzwierzęcy, na przykład w postaci boczku, ale zaraz o tym za chwilę.
Tak naprawdę margaryna niestety jest już trochę passé. Jeśli chodzi o margarynę, należy się jej wystrzegać, bo tam bardzo często są utwardzane tłuszcze roślinne, te tłuszcze trans, które zatykają nam tętnice. No i sam smak margaryny nie jest dobry. Masło natomiast, no masło jest oczywiście pyszne. Zresztą wiecie, co jest podstawą kuchni francuskiej, jednej z najlepszych kuchni świata. Masło, masło i masło. To są te trzy podstawy tej wielkiej kuchni. Więc masło powinno być używane może w nie jakichś takich super wielkich ilościach, w niewielkich, ale jednak ja preferuję masło. Jakoś jajecznica na oleju nawet tym najlepszym mi nie smakuje. Oliwa z oliwek też niestety zmienia smak jajecznicy, dlatego że oliwa bardzo często jest gęsta, ma bardzo dużo przeciwutleniaczy, jest taka zielona, pikantna i też może nam ten smak jajek zmienić. A tak naprawdę w jajecznicy co jest najważniejsze? No tak, macie rację, jajka oczywiście. Jakie te jajka powinny być? To już na pewno wiecie, że na opakowaniu mamy różne oznaczenia. Na przykład, że proszę, tutaj są jajka ekologiczne, czyli te najlepsze. I żeby to dokładnie sprawdzić, musimy sprawdzić dwie rzeczy. Po pierwsze, symbol zielonego listka. Za tym zielonym listkiem stoi cały autorytet Unii Europejskiej. To znaczy, to oni rzeczywiście badają, czy producent nas nie oszukuje, czy rzeczywiście te kury są szczęśliwe, tak jak tutaj jest napisane, czy one sobie wolno biegają, czy tam się nie używa w produkcji tych jajek żadnych antybiotyków, żadnych substancji niedozwolonych. I przede wszystkim z kurami jest tak samo jak z ludźmi. One są tym, co jedzą. A kury szczęśliwe ekologiczne jedzą paszę certyfikowaną ekologiczną, czyli jakby na każdym etapie mamy słuszność, że to są dobre jajka. Te akurat pochodzą ze sklepu Organic Farma Zdrowia, który tutaj nas zaopatruje w wiele organicznych, ekologicznych bioproduktów. Organiczny, ekologiczny i bio to jest to samo, pamiętajcie. Czyli pierwsza rzecz, sprawdzenie zielonego listka i druga rzecz, sprawdzenie, czy na stempelku na jajku jest symbol 0. To świadczy, że są to jajka ekologiczne. Oczywiście ktoś powie, no ale takie jajka są drogie. Dobrze, są jeszcze jajka z tak zwanego wolnego wybiegu i one wtedy mają jedynkę na jajku, na tym stempelku. I one też są w porządku. Patelnię mamy, do tego mamy łyżkę bambusową czy drewnianą, mamy dobre jajka, no ale taka jajecznica sama w sobie, tylko jajka. Może coś byśmy jeszcze do tego dodali. Co możemy dodać? No, w zależności od tego, co lubimy. Bardzo dobrze komponuje się oczywiście z jajecznicą cebula, no bo podbija taką ostrość. Cebula też, pamiętajcie, jest bardzo zdrowa, dlatego że Wszystkie te białe warzywa, takie jak czosnek, tutaj też mam czosnek, proszę bardzo, jak czosnek, cebula, one mają w sobie takie naturalne antybiotyki, które chronią nas przed różnymi chorobami. I to jest rzeczywiście fajne. Możemy dodawać, jeśli lubimy, a na przykład nasz mały Franek, syn nasz kochany sześcioletni, kocha grzyby. A więc mamy kurki, teraz w sezonie zaraz będą borowiki, podgrzybki, nawet zwykłe pieczarki też się nadadzą, też dają radę. I zwróćcie uwagę, że jeśli wrzucimy do tej jajecznicy różne rzeczy, to nam się z takiego dania śniadaniowego w zasadzie może zrobić danie absolutnie obiadowe. Wielu kawalerów w ten sposób gotuje, a i panny, które siedzą same w domu, samotne, też jajeczniczkę mogą sobie od czasu do czasu strzelić. Mówi się, że jajecznica jest dobra na kaca, ale co o tym za chwilę. Do jajecznicy możemy dodać również, i to są ci, którzy kochają ryby, na przykład kawior. I tu zaczyna się robić już wykwintnie i romantycznie. Kawior, no i powiedzmy trochę ryby, wędzonego łososia, ale uwaga, kawior i łososia dodajemy na samym końcu, nie na początku, bo wtedy ta cała jajecznica rzeczywiście będzie nam kawiorowo-rybna i będzie smakowała wyłącznie rybą, więc to jest też jakiś pomysł. Możemy dodawać różne warzywa. Oprócz czosnku, cebuli, możemy dodać pomidory w różnych konfiguracjach. One mogą być na przykład też suszone. Bardzo dobry smak. Możemy dodawać zioła, a nawet takie, no nie trawy, ale sałaty, jak na przykład rukola. Rukola dodana w ostatnim momencie też świetnie podbija smak jajecznicy i daje dodatkowe wartości odżywcze. I mało tego, daje jeszcze więcej błonnika. No i co? No i to, co tygrysy lubią najbardziej, <laughs> o, czyli oczywiście o mięsie i o wędlinach, bo przecież najsmaczniejsza jajecznica to jest jajecznica na boczku. Przynajmniej tak twierdzi wielu moich kolegów, którzy jak rozmawiam z nimi właśnie o może zrezygnowaniu z mięsa, to oni mówią: Bosacka, uspokój się, obiad bez mięsa to nie jest obiad, a kurczak to nie jest mięso, bo mięso to jest wieprzowina albo wołowina. No dobrze, tak też można myśleć i też to szanuję. I Brownie, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź, no chodź. No, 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 no. Wciągnął. Kupujemy boczek. No i ten boczek jest wędzony, albo parzony, albo gotowany, ale musimy koniecznie sprawdzić w składzie, jeśli chcemy go dodać do jajecznicy, czy on ma w sobie konserwanty. Jakie? E250 lub E251, azotan lub azotyn sodu. Dlaczego? Dlatego, że jeśli taki boczek z konserwantami wrzucimy na patelnię, o, Podgrzejemy, to tu wytworzą nam się rakotwórcze nitrozaminy. I to nie mówię ja, Kasia Bosacka, bo tak sobie wymyśliłam i zwariowałam. To mówi Światowa Organizacja Zdrowia i to mówi Międzynarodowa Agencja do Spraw Badań nad Rakiem. To są dwie bardzo ważne instytucje, które o tym mówią. Jeśli więc chcemy już mieć jajecznicę z mięsem, kupmy po prostu boczek surowy, taki bez niczego. Pokrójmy go w drobne kawałeczki i wrzućmy na patelnię. Wtedy nie będzie tu konserwantów i nasza jajecznica będzie zdrowa i w pełni ekologiczna. No to co? To może zaczniemy w końcu ją robić. Wiecie, od czego zaczynam, jak robię jajecznicę? Zawsze zaczynam od powąchania patelni. No, pomyślicie sobie, że trochę z głową u mnie nie tak, ale bardzo często patelnie, w ogóle talerze pachną niestety bardzo intensywnie taką sztuczną cytrynką, no bo kostki do zmywarek używamy, używamy różnych płynów. Więc ja mam tutaj płyn, o, proszę bardzo, który się nazywa OnlyEco. To jest płyn, który jest zrobiony z naturalnych składników. On jest w zasadzie bezzapachowy i zobaczcie, on też nie ma żadnych... O, coś tu włączyłam. Nie ma żadnych sztucznych barwników, nie pachnie kompletnie. I teraz spokojnie sobie tę patelnię wymyję. Ba! Wezmę jajka ekologiczne. Cicho! Wezmę jajka ekologiczne, bo będę robiła jajecznicę, która nie będzie ścięta. Zaraz to wszystko wytłumaczę. I te jajka ekologiczne, z ilu chcecie jaj? Znając ekipę, to będzie chciała, żeby zrobić z 6. 5? Dobra, z 5. 2, 4, 5. Dobra, zrobię Wam z 6. I 10? Dobra, okej, dobra. Dobra, wezmę wszystkie. Umyjemy teraz te jajka również tym płynem. O, jeszcze trochę dodam. Po to, żeby zmyć bakterie, żeby mieć pewność, że jak te jajka nam się leciutko zetną, nie będzie tam żadnego świństwa. Co jest ważne, gdybyśmy myli te jajka takim zwykłym płynem do mycia naczyń, to pamiętajmy, że jajko ma bardzo wrażliwą skórkę i te wszystkie zapachy znowu nam by weszły do środka, więc lepiej używać płynów ekologicznych. Jeszcze patelnia. Ok, patelnia jest wymyta. Teraz ją tylko troszeczkę muszę wysuszyć, bo mam kuchenkę indukcyjną i będzie nam pi, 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 darła. Wiecie co? Więc sucha patelnia. Do tego suche jajka.
Właściwie mogą być mokre. Bez przesady. Ok. I zasada jest taka. Osobno smażymy to, co lubimy, czyli boczek, uwaga, surowy, cebulkę, czosnek, już to robię, włączymy. Gdzie masło, gdzie masło? Tu. Na maśle. Co jest ważne, dajemy niewielką ilość masła i nie podgrzewamy go za bardzo, bo tak naprawdę nawet na takim zwykłym maśle możemy smażyć, ale ważne, żeby nie doprowadzić go do bardzo wysokiej temperatury. Więc troszeczkę tego masła, ja zmniejszę jeszcze tutaj, żeby się mocno nie zesmażyło. O, dobrze. I dodaję do tego cebulę i czosnek. Cebulę mam już pokrojoną, wrzucam od razu na patelnię. Cebulka podsmażona, teraz dorzucę do jajecznicy pomidory. Ja nie za bardzo lubię mięso, więc nie będę wchodzić w mięso. Mięsa trzeba jeść mniej, więc dzisiaj będzie wege jajecznica. Znaczy tak nie do końca, no bo jajka są odzwierzęce. No na pewno nie będzie wegańska, ale bezmięsna. No może jeszcze do 10 jajek damy dużo pomidorów i czosnek. Wystarczy ząbek, bo tak od rana będzie nam jechało z paszczy nie za ładnie. Wrzucam teraz pomidory do cebuli. Leciutko tylko je podsmażę, im naprawdę nie trzeba dużo. I na samym końcu dodam czosnek po to, żeby ten czosnek nam nie spalił się, bo jak się spali na patelni, to będzie gorzki.
Macie przez chwilkę cicho, Maciek wygrywa i
I teraz ważna rzecz. Wszystko, cokolwiek wrzucamy na patelnię, powinno być al dente. Dlaczego? Dlatego, że im dłużej smażymy, pieczemy, gotujemy, tym mniej wartości odżywczych zostaje w tych pomidorach, w tej cebuli czy w tym czosnku. Więc one są tylko troszeczkę podsmażone, tak żeby lekko zmiękły i tyle. I teraz zajmujemy się jajkami.
Co ciekawe, będziemy smażyć jajecznicę w garnuszku takim oto przepięknej urody, tak jak to zalecają szefowie kuchni. Kto na przykład? No na przykład Gordon Ramsay tak mówi, żeby smażyć. Wbijamy wszystkie jajka do środka. Naprawdę 10? Kurde, przecież ja tu nie wyjdę do rana stąd. Ale głodna ekipa to zła ekipa. Trzeba nakarmić. Bosacka matka karmiąca, jajców narobić trzeba. Oj! Skorupka mi wpadła, ale zobaczcie, jest umyta i bakterie nie przedostaną się do środka. I uwaga, do tych zimnych jajców wkładamy zimne masło. To jest ta zasada. Zaraz Wam powiem dlaczego. Muszę najpierw tylko tutaj wysuszyć garnuszek, bo on jest mokry. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy to masło będzie zimne, nie doprowadzimy do tego, że ono nam się po pierwsze spali, że będzie miało bardzo wysoką temperaturę, która z kolei będzie oddziaływała na te białka i bardzo szybko spowoduje, że one staną się twarde, gumiaste i niejadalne. Jajecznica powinna być delikatna. Na taki średni ogień, gaz, indukcja, to nie wiem, co tu działa, te tam takie, te fluidy, tam coś. Na tym się akurat nie znam. I podgrzewamy chwilę, chwileczkę podgrzewamy. Tak myślę, że z pół minuty i zaczynamy mieszać. Chodzi o to, żeby nie doprowadzić do bardzo wysokiej temperatury, żeby te jajka bardzo powoli nabierały takiej stałej konsystencji. Podgrzaliśmy, ściągamy i teraz taka zabawa będzie trwała dosyć długo. Mieszamy, czyli obniżamy temperaturę. Po co to wszystko robimy? Po to, żeby jajka były lekko strawne, żeby były jak najbardziej zdrowe. Bo tak naprawdę w jajku mamy bardzo dużo substancji odżywczych, ale o tym za chwilę, bo już znowu wracamy do naszego ciepłego. Teraz bawimy się po prostu ciepło, zimno, ciepło, zimno. Pamiętacie taką zabawę z dzieciństwa? Wchowanego się nie bawimy, bo tu wszystko widać. Zobaczcie, te jajka zaczynają już powoli, powoli nabierać takiej konsystencji. O, już troszeczkę zaczęły się ścinać. Jeszcze chwila. I to, że ja mieszam, powoduje obniżenie temperatury I te jajka nie będą gumiaste, nie będą twarde. Ta jajecznica będzie bardzo kremowa, delikatna. Po co nam taka delikatna jajecznica? Pamiętajmy, że jajko to jest nowe życie. W jajku tak naprawdę jest wszystko poza błonnikiem i poza witaminą C. Wszystkie pozostałe aminokwasy egzogenne, czyli takie, które dostarczamy, musimy dostarczyć wraz z pożywieniem codziennie, są w jajku. Fosfolipidy i peptydy. I teraz im bardziej to jajko jest usmażone takie po prostu na twardo, na skwarkę, takie wręcz spalone, tym mniej ono jest przyswajalne dla nas. Tym jest bardziej ciężkostrawne, tym mniej wartości odżywczych ma, bo te fosfolipidy, te peptydy, te witaminy, które są w środku, zwłaszcza w żółtku, po prostu ulatują z tego jajka. To trzeba wyczuć, bo każdy ma inną kuchenkę. Niektórzy mają indukcję i to rzeczywiście idzie dosyć szybko. Niektórzy mają gaz i na takim gazie temperatura bardzo szybko wzrasta. Też zależy od takiego rondelka, tak? Czy on jest na przykład ceramiczny, czy on jest metalowy, tak jak ten tutaj. W metalowym będzie szło pewnie szybciej niż w ceramicznym. Musimy być bardzo czujni. O, zaczyna się ścinać, więc znów obniżam temperaturę. Pół minuty tu, pół minuty tu, tak mniej więcej. Możemy też rózgą. A w ogóle to chciałam powiedzieć, że to nie ja jestem mistrzem jajecznicy w domu, tylko mój mąż. Jajecznicę robię od czasu do czasu, zwłaszcza na potrzeby kanału EkoBosacka. Taka jest smutna prawda. O, zobaczcie, już jest kremowa, już nabiera takiej konsystencji bardziej zwartej. Teraz szybko muszę obniżać temperaturę, bo trochę chyba ją za mocno. O, tak, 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 tak. To już jest to. Jesteśmy w domu. I teraz, uwaga, wylewamy ją na patelnię. Ona taka musi być, taka płynna. Wtedy jest właśnie po pierwsze najlepsza, najlepiej przyswajalna. Trochę mi się tam przypaliła, no ale trudno. Tak to jest. Nobody is perfect. O, dobra, zabieramy to. Mieszamy. Tutaj już nic nie podgrzewamy. Chodzi o to, żeby tylko wymieszać składniki. I proszę Państwa, ważna rzecz, musimy posolić. Dlaczego teraz? Dlatego, że tej soli wsypiemy mało. Jeśli byśmy wsypali na początku, to jajka by wchłonęły sól. Ostatnie mieszanie. Ona taka musi być, zobaczcie, taka. To nie może być guma od majtek, tylko to musi być bardzo delikatna, lekka jajecznica. I teraz ją dekorujemy. Proszę bardzo. O, na przykład tym, co tam jeszcze mamy? Mamy jakiś szczypiorek chyba jeszcze nawet. Mamy tu szczypiorek. Szczypioreczek. Proszę bardzo.
I jak to mówią Francuzi, de volaille, czyli voilà, jajecznica gotowa. Kto chce spróbować? Chodźcie, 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 chodźcie! Proszę, a nożem się nie je.
Kusztyki, idziemy.
Proszę. Tylko nie jest za bardzo posolona, więc weźcie to pod uwagę.
Bardzo dobrze, bo jestem nadciśnieniowiec.
Paweł, trochę w prawą stronę.
Mm.
Pyszna.
O ja pierdziu.
A jest dobra.
No.
No kurde, naprawdę jest dobra.
Nie w tej ziemi.
Naprawdę nie wierzyłam, że mi wyjdzie. Gordon, dzięki. A, że miałam powiedzieć, no dobra. To był kanał EkoBosacka. Komentujcie, subskrybujcie i tam dzwońcie tym dzwoneczkiem, to będzie wam dzwoniło, że za tydzień nowy odcinek. Zapraszam. Jaka jajecznica, matko, kto ją robił?